Kolejną waszą propozycją z sekcji komentarzy było to, bym powiedział troszkę na temat Brienne z Tarthu. I jest to postać naprawdę ciekawa, w dobry sposób napisana, też jest dobry to przykład silnej to dosłownie postaci kobiecej. No i sama Brienne miała już od początku właściwie pod górkę, gdyż z racji na swoją bardziej męską budowę nie pasowała, była obiektem drwin do właśnie jakichś bali czy różnych przyjęć z jakimiś innymi damami, szlachciankami. Natomiast gdy chciała iść bardziej w tym kierunku, który ją interesował, czyli założyć zbroję, latać z mieczem, no to też prawdziwi tacy, przynajmniej uznający się sami za prawdziwych wojowników, ludzie również patrzyli na nią w niewłaściwy sposób, ale też pokazała determinację, że dążąc do swojego celu, no można go osiągnąć, bo koniec końców w serialu zostaje ona nawet pasowana na rycerza, mało tego, zostaje ona lordem, dowódcą Gwardii Królewskiej Króla Brana. Także tutaj naprawdę bardzo duże osiągnięcie, bo nie dość, że została rycerzem jako kobieta, to jeszcze nie byle jakim, bo została samym lordem, dowódcą Gwardii Królewskiej, króla, który zasiadał na żelaznym tronie, znaczy w teorii, bo żelaznego tronu już wtedy w serialu nie było. I druga sprawa, że króla, który przecież rządził całym Westeros. Praktycznie, bo północ była jedynie niezależna. No i też postać, która wcale słabym wojownikiem, jak się niektórym wydawać mogło, nie była, a wręcz przeciwnie. Brienne prezentowała wysokie umiejętności walki mieczem i była naprawdę wartościowym wojownikiem na polu bitwy. Brienne niestety była także na swój sposób postacią tragiczną. Oprócz tego, że już od najmłodszych lat była obiektem drwin i żartów, to także była dwukrotnie nieszczęśliwie zakochana. Raz w Renlym Baratheonie, który nie odwzajemniał niestety jej uczuć i którego uważała nie tylko za prawowitego króla, ale i za kogoś więcej. Natomiast Renly zginął na dość wczesnym etapie całej fabuły, a druga sprawa, że interesowali go mężczyźni. Natomiast drugim takim obiektem westchnień samej Brienne był Jaime Lannister, osoba, która pasowała ją na rycerza i sama była przecież jednym z najwybitniejszych szermierzy. Natomiast Jaime wrócił do swojej siostry Cersei i tam w King's Landing zginął przygnieciony właśnie przez mury Czerwonej Twierdzy, która została zniszczona podczas walk.